Prawo jazdy? Tak. Rozumie pan sytuację? Tak. Jest pan pod wpływem alkoholu? Trochę wczoraj wypiłem. Przeprowadzimy test, chodźmy. Ludzie nie myślą o tym, że dzień po imprezie w organizmie nadal znajduje się alkohol. Wynik testu był pozytywny, ale przeprowadzimy kolejny. Szwedzki dokument tożsamości. Mam. Ma pan coś w kieszeniach? Gdy Tomasz sporządza raport, dostaje informację o kolejnym kierowcy prowadzącym po alkoholu. Codziennie napotykamy takie przypadki. Obaj zatrzymani prowadzili pod wpływem alkoholu i zostali aresztowani. Tomas jeszcze nie dokończył raportu, a już otrzymał kolejne wezwanie: kolejna osoba prowadząca po alkoholu kierowca ciężarówki. Zwykle nie jesteśmy aż tak zapracowani, ale dziś zatrzymaliśmy już cztery osoby. To przerażające. Gdy zjawia się kolejny zatrzymany, Tomas otrzymuje następne wezwanie: jeszcze jeden. Zapowiada się niezły dzień. Będzie sporo aresztowań. Lotnisko zapełnia się pasażerami wracającymi z wakacji. Ale nie tylko oni wypoczywali. Byłem na urlopie w Dubrowniku. Nie jestem super opalony, ale nabrałem trochę koloru. Mam stosunkowo jasną skórę. Sprawdźmy tego mężczyznę. Skąd przyleciał? Poleciał do dochy przez wiedeń. Ma dwa psy, ale dokumenty się nie zgadzają. Poleciał na tydzień, a ja ma cztery duże walizki. Sporo. Mężczyzna przylatujący z Nicei przechodził przez czerwoną bramkę, żeby zgłosić dwa psy. W tym celu zawsze trzeba przejść przez czerwoną bramkę. Możemy też wtedy podjąć decyzję o kontroli. Małe flakoniki. Zajrzyjmy do środka. Przyleciał pan z Dochy? Z Wiednia. Z Wiednia. Leciałem przez Wiedeń. Mieszkam w Dubaju. Poleciałem z psami z Dubaju do Nicei, a dziś rano z Nicei tutaj. Zgłosił pan w Nicei psy? Nie, lecę z nimi po raz pierwszy. Nie wiedziałem, że muszę mieć stempel. Mężczyzna przyleciał do Szwecji z Nicei. Skoro wjechał do Francji, powinien zgłosić tam psy. Choć tego nie zrobił, jednak go wpuszczono. Musimy teraz naprawić ten błąd. Na długo zatrzyma się pan w Szwecji? Na tydzień. Ma pan sporo bagażu. Byłem w Nicei i zamierzam podróżować po Europie. To rzeczy dla psów. Przyleciał pan tylko na tydzień. Nie jest tego aż tak dużo. Mam tu dla nich szampon, miski, karmek, smakołyki oraz ich leżanki, które zajmują sporo miejsca. Nie przewożę niczego nielegalnego. W Werthamnen pojazdy opuszczają prom, a celnicy sprawdzają, czy kierowcy są pod wpływem alkoholu. Jeszcze jeden i otrzymują kolejne wezwanie. Zapowiada się niezły dzień. Będzie ostra jazda. Wynik był pozytywny. W Kolejny? W ciężarówce. Chodźmy. Nie ma wyjścia. Właśnie przeprowadzamy testu innego kierowcy. Zatrzymaliśmy dwie osoby. Skontaktuj się z Adamem. Dobra. Przeprowadzi test. Kolejny pijany kierowca. To jakiś obłęd. Zwykle zatrzymujemy dwóch pijanych kierowców w miesiącu. Obecnie mamy trzech. Za chwilę może ich być pięciu. Testy na trzeźwość stanowią dużą część naszej pracy. Są one jednak konieczne. Dobrze, że te osoby nie usiądą za kierownicą. To piąty pijany kierowca. Tomas rozmawia z zatrzymanymi już osobami. Proszę to przeczytać. Mamy Pańskie wyniki. Prowadził Pan pod wpływem alkoholu i ma Pan prawo do wzięcia udziału w programie odwykowym. Jeśli ma Pan szwedzkie obywatelstwo, może Pan wziąć udział w spotkaniach i rehabilitacji. Mężczyzna miał 0,6 promila alkoholu we krwi i straci prawo jazdy, a w kolejce czekają już następni kierowcy. Szlak. Musimy znaleźć miejsce, co minutę łapiemy pijanego kierowcę. Właśnie zatrzymano kolejnego, a po nim zapewne zjawi się następny. Musimy umieścić tutaj siedem osób. Mamy tylko dwa pokoje i pomieszczenie gospodarcze, a zatrzymaliśmy już dwie osoby. Nie wiem co począć i jak sobie w tej sytuacji poradzić. Mamy za mało pomieszczeń i za dużo pijanych kierowców. Wszyscy wyjechali z tego samego promu. Jestem tym przerażony. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. To kierowca ciężarówki. Jeździłby po mieście między budynkami pod wpływem alkoholu. Celnicy nie zawsze przeprowadzali testy trzeźwości. Przeprowadzamy je z powodu przypadku na południu kraju. Pijany kierowca ciężarówki spowodował wypadek, w którym zginęła cała rodzina. Dobrze, że to robimy. Te osoby są niebezpieczne i nie powinny prowadzić pojazdów. Dzięki. Mamy kolejne pomieszczenia. Niełatwo było je znaleźć. Takiego poziomu alkoholu we krwi jeszcze nie widziałem. Normalna osoba przy takiej ilości leżałaby na podłodze i nie mogłaby mówić. Nie mogłaby mówić.